Dzisiaj jesteśmy w Bieszczadach, ostatni dzień zdjęciowy do mojego nowego filmu.
Szanowni Państwo, już, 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 już. Skupiamy się, uwaga, kamery, akcja!
I zapowiada się nowe, dobre kino. I to kino chcę Wam polecić. Nowy film Piotra Cyronia, bo o nim tu jest mowa. Namiesza w tym świecie. Nieźle. Polecam serdecznie. Czarek Pazura.
Ja jako reżyser filmu cieszę się, że to coś, co zrobiliśmy, okazało się, że po prostu ma coś do powiedzenia, że cała ta popularność tego filmu i tak dalej, i tak dalej, dzieje się z tego, że po prostu ten film jest zrozumiały, że
Film powinien mieć akcję, to znaczy akcję i ten film także się udał, także że zdobył także Rosję, bo on został w Rosji być pokazywany.
Dziś jesteśmy po premierze mojego następnego filmu. Chciałbym Wam zdradzić troszkę rąbka tajemnicy, ponieważ razem z moim serdecznym przyjacielem napisałem scenariusz. I jeśli dobrze wszystko się potoczy, to za parę miesięcy rozpoczniemy zdjęcia w Bieszczadach. To będzie zupełnie nowy projekt, już duża produkcja.
Tak tylko trochę, a potem podjedź tutaj i zatrzymaj się koło lasu.